Odpowiedź, jak y, progresować?
Nie zmienia faktu, że dalej jest tragicznie. Ogólnie jako trójboista zawsze byłem wyrzeźbiony.
Po.
Nie, jest za piętnaście, ja, ja kontroluję.
Nie, jest za pięć.
No to powiedzmy, że jest za piętnaście. <laughs> Zerknąłem tym okiem, którym nie widzę i zauważyłem. Ale na szczęście moja głowa na tyle pozwoliła mi, że wiesz, nie traktujcie tego poważnie, ale się naprawiła samo, nie? Znam jego <laughs> mamę, nie? <laughs> Czyli moją siostrę. No ale był przeogromny. Jak ja go zobaczyłem, go no kurde, to chyba jest z kategorii sto czterdzieści.
Byłem u Sebastiana, odcinek już mieliście na kanale, a korzystając z tego, że przystojniejszy z braci również zawitał, pomyślałem, że fajnie by było zrobić trening z Paleciokiem, tym bardziej, że bardzo często pytaliście. Dzień dobry.
Tak jest. Witam, staram się jakoś godnie zaprezentować się na Twoim kanale.
Bardzo mi miło w takim razie.
Ja lubię trening góry, bo na przykład jak przychodzę na siłownię, a mam mało czasu, bo mam pół godziny do odbioru dziecka z przedszkola, to potrafię dziesięć jedenaście ćwiczeń zrobić w dwadzieścia jeden minut i no, tylko że wiesz, ja sobie łączę po dwa ćwiczenia na mniejszym ciężarze, ale ilość, ilość powtórzeń dziesięć dwanaście, było to tak spompowane i po dwudziestu minutach idę, się dalej rozgrzewają te siłownie, a tak mówię, patrzą, a ja już byłem cały zalany potem, nie?
Naprawdę?
I już po treningu. Fajnie, bo przynajmniej nie wchodzę w jakieś duże ciężary, co na przykład, bo ja dziennie trenuję, dziennie. I ostatnio mi się udało w piątek nie iść na, nie iść na siłownię, byłem u dentysty. Po dwóch godzinach, jak już przestało działać to znieczulenie, tak mnie zaczął bolić ząb, że już wziąłem Nurofen i gadam, kurde, boli mnie ten ząb, ale gadam, no idę na tą siłownię. Bo wiem, że nie powinienem ćwiczyć siedem razy w tygodniu, ale nie idę i potem gadam, kurde, no czuję, że się cofam, nie? I no, że najgorsze jest to właśnie, że mi się potem wydaje, że się cofam w rozwoju, jak nie pójdę na tę siłownię. A wiem, że powinienem cztery pięć razy w tygodniu, bo to jest idealnie, żeby się regenerować, nie? No nie to, aha.
Sebastian nam udostępnił siłownię, także ty rządzisz dzisiaj.
A, bo on ma takie ciężkie te ciężary.
I takie grube widzę strasznie.
Grube właśnie, on wszystko ma fat grip, jest co trzymać.
Masz, ty masz cztery, ja tu widziałem dwa.
Możesz sobie, wiesz, nie?
Mam dwa.
No, no i co? No trapeza, na spokojnie.
A
Fajnie mi wchodzi na bareczki z nosem.
które? Ty się tam rozglądasz? Te pięćdziesiątki chciałeś?
A w życiu ja nie biorę takich dużych ciężarów. Ostatnio sobie wycwaniłem, że sobie robię właśnie bareczki w takiej wersji.
Te.
Fajnie mi się tylniak tą barków pompuje. I zawsze sobie takie coś pykam przed wyciskaniem.
Właśnie super też do rozgrzewki, o tym Sebastian wspominał.
No,
Jak nie widzieliście, to koniecznie sprawdźcie odcinek.
bo u mnie było tak przeważnie, że Marcin jest bardzo prostym człowiekiem, jeśli chodzi o siłownię. Mało kiedy rozgrzewam się, rozciągam. Praktycznie nigdy się nie rozciągam, nie? Zawsze przychodziłem, robiłem przysiady, potem akcesoria, tak było ze sobą zawsze. Potem doszedłem do takiego momentu, że musiałem się rozgrzać, powiedzmy jakieś wykroki, poliquin i dopiero przysiad, bo się już postarzałem. Przez to, że robiłem tylko takie ćwiczenia jak przysiady, martwe ciągi, to gdzieś tam zaniedbałem tę resztę, tą akcesorię i powodowało to, że nie robiłem takiego przysiadu, jak robiłem, jak wszystko robiłem, cały full pakiet.
Dotychczas.
No a przez to, że nie ma czasu na siłownię, przy dwójkę dzieci niekiedy, a trzeba ten trening zrobić, to przeważnie robię wyciskanie Tam powiedzmy jakieś Kuba Notation pierdoły, czy dwa ćwiczenia i idę do domu. Przychodzę następnego, tam powiedzmy za trzy dni robię znowu górę. Kurde, to jest siła. I wychodzi na to, że im mniej robię, tym jest lepiej, nie?
Tym więcej siły. Słuchajcie, macie odpowiedź, jak y, progresować.
Znaczy ogólnie zawsze tak jest, że więcej nie znaczy lepiej. Jakbyś potrenował sobie, sobie planami, to byś wiedział, że tam nie ma że tych planów takich jakoś wyolbrzymionych, no na przykład widza na tej siłowni różnie ludzie potrafią godzinę spędzać na samej rozgrzewce do danego boju. No do mnie to jest taka strata czasu, że ja jak, jak mam robić powyżej godziny trening, to mnie już bierze, nie? Kurde, ja już chcę iść do domu, nie? Skończył, poważnie.
A teraz plan ci Seba rozpisuje, czy sam sobie?
Nie, robię to sam, intuicyjnie ćwiczę, już się tak zgadujemy z sobą, tylko że ja na razie nie miałem żadnego konkretnego celu. Chciałbym mieć cel taki, żeby wystąpić w jakichś zawodach, dostaję jakieś duże zaproszenia na jakieś te, już mi tam gadają, że no, no i no tam wrzucisz to, że jakaś tam współpraca, ja gadam, no dobra, i tylko że ja się nie czuję w formie, w sensie ważę sto piętnaście sto szesnaście kilo, więc to, no właśnie dużo osób mi gada, że na żywo jak mnie spotykają, to wygląda to lepiej niż w YouTubie.
Widać, kawał chłopa teraz jesteś, powiem ci. Jak cię widziałem ostatnio, trochę byłeś chudszy wtedy, jak się widzieliśmy.
No może być tak, że ważyłem podobnie, z tym, że było bardziej zalane, nie?
Okej.
Teraz mi się tak choćby ta sylwetka troszkę nadbudowała, widziałem, już brzuch zszedł, poszło to tam, gdzie miało, bo nawet i trochę więcej w łapie jest, większe są te wymiary, ale troszkę lepiej sylwetka wygląda, co nie, co nie zmienia faktu, że dalej jest tragicznie, w takiej powiedzmy formie nie byłem nigdy. W sensie, może byłem, jak wyszedłem teraz ze, ze, ze szpitala, miałem tam różne problemy, nie było tak zalania, nie? Takiego zalania, nie? Dlatego wiesz, ja też ogólnie jako trójboista zawsze byłem wyrzeźbiony, nie? W sensie nie było takiego brzucha, zawsze był ten sześciopak.
Ale wy z Sebą to samo mieliście.
No, no, no i ja u mnie właśnie jest taka, yy, powiedzmy, sylwetka do trójboisty, bo przeważnie trójboiści są ogromni, nie?
Seba tak samo.
Grubi. No fajnie, fajnie, fajny, fajny ten trening. <laughs> Ogólnie jest taki temat, że mi nie możesz pozwolić gadać, nie?
Robimy.
Bo jak mi pozwolisz gadać, to...
Nie, bardzo... Pilnujmy w ogóle czasu, ja cię nie wyganiam, ale wiesz.
Nie, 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 spokojnie, tam wszystko jest w miarę pod kontrolą.
Ja zobaczę, którą mamy, wiesz, żeby nie było mówić, żeby ci tam nie uciekło.
Nie, jest za piętnaście, ja, ja kontroluję.
Za piętnaście?
Mhm.
Nie, jest za pięć.
No to powiedzmy, że jest za piętnaście. <laughs> Ślą śląskie za piętnaście, nie? <laughs>
Ty jesteś taki zawsze pozytywnie nakręcony. Ty masz gorsze dni w ogóle? Jest u ciebie coś takiego?
Mam, dzisiaj mam.
Naprawdę?
<laughs> Nie, ogólnie mnie troszkę to zdenerwowało, to oko i...
Ale ty się z tego śmiejesz, ty, ty w ogóle...
Tak, no bo wiesz, no co tu trzeba, no. Ja jestem ogólnie pozytywnie zawsze nastawiony, jestem z tego znany, że... Znaczy ludzie myślą, że no jaki debil to, wiesz, jak mnie tam nie idzie obrazić, nie? Ja się nie obrażę. Mnie możesz tam sypywać, rzucać po mnie byle jak gadać, mnie to tam jak za, za bardzo nie rusza, bo osoby, które mnie nie znają, jak mi coś tam złego napiszą, no to co się mam przejmować? Osobą, która mnie nigdy nie spotkała, nigdy ze mną nie, nie rozmawiała i, i mam się przejmować jego opinią. Wszyscy ludzie, którzy ze, ze mną, że tak powiem, mają jakiś kontakt, to wiedzą, że nikogo nie muszę udawać, nikogo nie udaję, jestem jaki jestem, no i mogę się komuś, wiesz, jak podobać, a komuś nie podobać, i nie?
Ty masz ogromny dystans do siebie. I ja powiem ci właśnie, widząc cię na początku tylko w sieci, tylko na filmach, to to, co mówisz, od, odbiera się takie wrażenie, że jesteś naprawdę pozytywnie, niesamowicie zakręcony.
Bardzo ogromny. Mhm.
Aż czasami może w tą drugą stronę, ale poznałem cię na żywo, parę razy się z tobą spotkałem, myślę, no nie ten człowiek, no taki nie, niesamowity, elokwentny gość wygadany.
No. Ja. Bo trzeba rozweselać ludzi, nie? Dobra, fajny trening.
Jest, mamy to.
<laughs> Zrobimy, zrobimy sobie rozpiętki.
Nie, coś pomachamy. My po prostu, my żeby nie marnować wam czasu na wizji, my machamy i wam tylko gadkę wrzucamy.
Tak, tak, tak. Pomiędzy tam, nie widzicie tego, jak że ćwiczymy, ale uwierzcie, że ćwiczymy pomiędzy.
Machamy, machamy.
No i fajnie, i teraz sobie zrobimy delikatnie rozpiętki.
Brałeś dychę i ósemkę, ale widzę, że zmieniłeś.
Wiem, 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 ja widziałem.
<laughs> Dla zmyły.
Zerknąłem tym okiem, którym nie widzę i zauważyłem, nie? Rozpięteczki.
O, takie widzę mocne te rozpiętki.
No, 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 no.
Osiem.
Fajnie rozciągają klatę i jestem
A jaką miałeś najpoważniejszą kontuzję?
yy, mózgu.
Oprócz?
<laughs> Nie, ogólnie, ogólnie tak, jestem leworęczny, a prawą rękę tak, mam ucięty koniec palca.
To już wyleczyłeś jakąś inną. Majkut, tak?
Tu miałem otwarte rozcięcie, które spowodowało, że naderwałem prawy biceps. Ten palec, on jest teraz wyprostowany, a jest fajny.
Okej. Ale to w robocie wszystko, czy?
To było z piłki nożnej. Zawsze wchodziłem do bramki i broniłem, i zawsze jakaś poprzeczka, coś i było połamane. A że mamy takiego przezajebistego ortopedę, tak, lekarza, który potrafi właśnie tak uleczyć palce, nie?
Odłożę?
No.
A ja mam tak, też mam krótszego.
Do niego wszyscy... O kurde, no widzisz.
Też mam krótszego.
A ja mam tu, nie? Koniuszek palca ucięty.
A mi też, ale paznokcie już mnie uratowali.
Kurde, masakra, no. Ale co, ogólnie co, nie masz czucia na dole, na końcu palca?
Tak trochę pobolewam, jak zimno jest i tak dalej.
Ja tu nie mam, nie? Palca.
Gdzieś kawałek.
Ale odczuwasz fes yy, spadek siły między lewą a prawą?
Miałem kłopot paradoksalnie, w ogóle patrz na moje ręce, która jest większa?
Lewa, lewa, no.
Paradoksalnie po tym zacząłem trenować bardziej lewą ręką, bo się przestraszyłem i ona zaczęła iść do przodu, nie mogę teraz tą tej dorównać.
Aha, no. Aha. Co ty gadasz? No u mnie patrz, u mnie ta jest półtorej centa, bo tu już pełny biceps, nie? A patrz tu.
No, no, a tu widać taką dziurkę ma paleciok, tu ma taki otworek.
No. I ogólnie temat jest taki, że nikt mi w to nie wierzy, nikt, że tak powiem, każdy obala mój, moją teorię, ale moja teoria jest taka, że ja kiedyś za dziecka, miałem chyba dziesięć czy jedenaście lat, otworzyłem drzwi wahadłowe, takie, takie harmonijne w klatce ręką i przebiła mi się, to całe rozcięte było.
Mhm.
Mi się wydaje, że w tym momencie musiałem jakiś nerw uszkodzić i przykurczyło ten biceps, bo ja nigdy nie robiłem bicepsów. Tak, no, my z sobą nigdy nie trenowaliśmy bicepsów, przeważnie no, martwy ciąg, przysiad, klata i nie byłoby kiedy, nie, nie musiałbym widzieć, że jest albo silny, albo coś. Wiadomo, że przy jakimś, przy wyciskaniu przeważnie musiałem zrobić tak, że musiałem przesunąć sztangę na prawo, no.
Mówiłeś kiedyś o tym na filmach, pamiętam to.
I tak właśnie gadam, niby głupi, a do takich rzeczy doszedłem i stwierdziłem, że fajnie, bo ja potrafiłem tak wyciskać, nie? Się potem fajnie wyprostowało, że teraz ta siła jakby wróciła, no ale przez to też nie potrafię tych zastranych dwustu kilo wycisnąć na klatę, bo jak już byłem, jak już czuję, że sto osiemdziesiąt pięć wycisnąłem, to lewa robi to bardzo lekko, a prawa już jest, wiesz jak, do, już jest jej taki maks, że albo bark sieknie, albo coś, no i kurde, czemu tych dwustu nie wyciśniesz, nie? Tam powiedzmy, no wiadomo, jest tam gdzieś w tej głowie te dwieście, no ale gdzieś tam już, już się na to jakoś tak fest, jeszcze będą czas, tak jest.
Swoją drogą jeszcze. Jeszcze będzie czas. Jeszcze będzie czas, jesteś młody, piękny. Jeszcze wszystko przed tobą.
Ogólnie zawsze się czuję na osiemnaście, więc Eee, troszkę więcej.
A ile masz?
Nie, trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. O, widzisz, teraz już jest ładnie.
To w przyszłym roku też masz osiemnaście, tylko drugi raz.
Drugie, tak. Diety nigdy nie miałem, nigdy nie mam. W sensie miałem tylko jak robiłem e, Sopot, no to wtedy byłem na diecie trzy miesiące, to u mnie to jest rekord, nie? No i zrobiłem, powiedzmy, swoją sylwetkę życia, tylko zapomniałem się uczyć pozowania, nie? W sensie pozowałem sobie sam, tam powiedzmy mi podpowiadali kulturyści różni, no ale to zabrakło, nie? I potem jak już doszedłem do tej drugiej, yy, przeszedłem dalej, to pozowałem, nie? I, i robiłem coś takiego, nie? Seba mi gada, yy, najszerszy, nie? A ja zrobiłem tak, robiłem. Zamiast, zamiast robić tak, to ja robiłem tak, nie? Ja je chowałem, chowałem najszerszy.
Już nie miałeś siły po prostu.
I on mi, o, rozszerz, a ja nie widziałem się w lustrze, nie? I ja robiłem tak, zamiast robić tak, nie? I gadam, kurde, nie? Kiedyś, kiedyś jak, jak ćwiczyłem, to nigdy nie przypuszczałem, że nie jest, że mogę na przykład nie robić przysiadów, martwych ciągów, ogólnie nóg, bo my z sobą jesteśmy stworzeni do robienia nóg. Zawsze nas te nogi troszkę wyróżniały od innych, nie? Ale jak zacząłem robić właśnie kulturystykę, to zaczęło mi się podobać, że w dwadzieścia pięć minut robiłem treningi i pompa, nie, kurde, i to mnie jarało, nie? Najgorzej było właśnie przeboleć, bo ja zrzuciłem ze stu jedenastu i pół kilo na osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć na scenie. Czyli dwadzieścia jeden przeszło kilo schudnąłem. No i gadam, kurde, i teraz zacznę grub-, grubnąć, nie, grubnąć, grubnąć, ale na szczęście moja głowa na tyle pozwoliła mi, że wiesz, umiałem to jakoś przełknąć, nie? Wolę być silnym niż, niż tam jakoś ekstra wyżyłowany, nie?
I wtedy Paleciak to połączył i jest dzisiaj pięknie wyżyłowany i silny.
<laughs> Znaczy tu żyły nie ma. <laughs> Łapy nie ma, a tu żyły nie ma. <laughs> No ale fajnie, fajnie, naprawdę. Tak fajnie.
W tej pracy musisz ogrom kroków robić. Dzisiaj na przykład ile zrobiłeś? Widzę, masz zegarek.
Dzisiaj mam mało, dzisiaj mam szesnaście tysięcy już, nie?
A, mało.
No. Znaczy ogólnie jak wyszedłem z pracy, miałem już dwanaście, że...
To ty jesteś taki bardzo aktywny w ciągu dnia. Ta praca jednak sprawia, że ty musisz dużo jeść, żeby tą wagę trzymać, bo ty...
No tak. No właśnie u mnie z jedzeniem jest na tyle problem, że jak ja wychodzę, w sensie w pracy jem pięć naleśników, na dwa posiłki to roz-, rozkładam, no i przychodzę do domu, to niekiedy zjem, a niekiedy na siłownię, kiedy na siłownię to nie jem i dopiero jem po siłowni, czyli koło siedemnastej, nie?
Mhm.
No i potem na wieczór mnie przysie, to tak najgorzej właśnie to, że ja mało jem. No i gdzieś tak, gdzieś to trzeba, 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 trzeba.
A to jednak, jednak trzeba energii, żeby ten kocioł napędzić, no. Jeszcze w robocie. Ile ty w robocie przecież spalisz kalorii, to tylko nie kroki, przecież ty i tu, i tu.
No...
Co to pyrol? Jeszcze zagadka.
Eee, dopiero to Marcin urzęd, jeszcze powiedzmy z dwa lata wstecz, jak byłem ślusarzem, no to na pyrolu się ciągle robiło, nie? Trzeba było nabijać sprzęgła różne, no i jak już nie szło, to zawsze Marcin nabijał, nie?
Marcin wie, co to pyrol, a wy możecie napisać w komentarzach.
Zacząłem to robić i mnie się wzmocniłem sobie wyciskanie. Nie wiem, czy robiłeś kiedyś takie rzeczy. Nie traktujcie tego poważnie, to nie traktujcie tego jako trening, no bo ja też gdzieś czuję po wczorajszym treningu, bo wczoraj robiłem te przysiady. A nie!
Ja wczoraj robiłem w górę, przecież klatę wczoraj robiłem.
No właśnie.
Klatę robiłem i jak nigdy zrobiłem dużo serii rozgrzewkowych, czyli robiłem wiosłowania, robiłem shrugs, robiłem wznosy bokiem, face pull, rotation, no i no właśnie, i dlatego dzisiaj jestem.
Kopiujemy palecioka. Pyk.
Robisz to dzisiaj?
Robię.
No jest fajne, nie?
Fajne, fajne.
Fajne, fajne. Fajne, bo to fajnie e, aktywuje moje bareczki pod wyciskanie, bo długo się muszę rozgrzewać ostatnio właśnie przez ten bolący bark. Kiedyś jeszcze miałem tak, że niedawno, że mi się palce otwierały. Jakaś cieśnina nadgarstka albo coś, ja nie potrafiłem zgiąć tych palców.
I co zrobiłeś z tą cieśnią?
Nic.
A.
Kompletnie nic, nie? Ale się naprawiło samo, nie? Ale to jest przerąbane, nie? Takie, takie kontuzje, które są i powodują, że kurde, niby pierdoła, a siedzi w głowie, go kurde, najgorsza kontuzja, nie?
No palce, no nie mogłeś nic robić.
No.
To ja ci powiem też z tym swoim palcem, jak go uciąłem, to też ja sobie dorabiałem haki, żeby łapać sztangę, bo nie miałem jak.
No, no.
Tu miałem szwy i nie mogłem ściskać tą ręką.
Miałeś tak. No.
Ja zdejmę ciężary, bo nie zdjąłem po treningu.
Zostaw na razie, zostaw. On i tak nie ściąga, bo on potem ma zawsze do rozgrzewki.
Nie, zdejmiemy, żeby ładnie było. Seba powie, że przyjechałem, nie zdjąłem.
No, ja Ci powiem, że ja pierwszy raz widziałem ostatnio u Seby, że, że miał porządek na siłowni, czyli zrzucony ciężar ze, ze sztangi, nie?
A. Na czyj przyjazd? No właśnie, na czyj przyjazd?
No właśnie, no właśnie. No i co, bicepsik sobie zrobimy na zakończenie z supinacją.
Bomba.
Też, też przeważnie nie robiłem, a stwierdziłem, kurde, idzie się przypadać do tych, do tych grubszych chwytów.
Czekaj, też biorę.
To też chwyt poprawiasz, nie? Że ty...
Widzę, widzę właśnie, kurczę, jak to ciężko trzymać. Paleciok, ty masz jakiegoś idola sportowego? Albo miałeś kiedyś?
Kurde, tak Ci powiem, że nie myślałem o tym. Wiadomo, zawsze tym idolem był Mariusz Pudzianowski, bo oglądało się te... Teraz, do teraz oglądam, bo ostatnio sobie zakupiłem bieżnię. Stwierdziłem, że swojej żonie zakupię bieżnię, to sobie będzie chodzić. Dzieci też, bo młody jest dwanaście lat i sobie gra w piłkę, to go się fajnie przygotuje. A ja nigdy nie robiłem cardio, ale stwierdziłem, że dobrze do serca jednak tam sobie porobić te kroki, nabić. No to sobie kupiłem bieżnię, żeby zachęcić mnie do chodzenia na bieżni, bo ja się nudzę po pięciu minutach, to sobie właśnie odpalam stare odcinki Strongmanów. Zawsze Pudzian jak wszystkich dominował. No i potem wiesz, oglądasz i nagle, o, pół godziny minęło, nie? No i tak sobie spowodowałem, że sobie troszkę robię tego dla serca dobra, no bo u mnie nie ma czegoś takiego jak cardio, nie? Ja nie umiem tak iść, iść na siłownię i patrzeć w jedno miejsce i iść, nie? Dlatego grałem w piłkę. Biegałem za tą piłką do dziewięćdziesiąt minut albo półtorej godziny na treningu. No i to by to było przyjemne, nie? Nie patrzyłem to pod takim kątem, że biegam, tylko sobie gram piłeczką, nie? To też tam gdzieś u mnie w tej głowie to inaczej odbierało, nie? Bo mogłem sobie jeść byle co, bo ja zawsze jem byle co, wyglądam jak wyglądam.
Czyli bardzo dobrze.
No nie, nie, ale wiesz, źle nie ma, ale mogło być dobrze, nie? Lepiej, nie? No.
No, aktualnie co Szymon Wójtowicz jest taki bardzo i sympatyczny, miałeś okazję poznać?
Nie, nie poznałem, ale widziałem w sieci.
Bardzo fajne, ja pamiętam jak jeszcze byliśmy na, chyba na materiale, jak Kądźwik chyba pierwszym tonem atakował, tak gadam, chodź Szymon, zrobimy wywiad, nie? Do K F D. Nie, nie chcę wleć. Taki zawsze był wyciszony, cichutki, mimo że przeogromny, przesilny, nie? On teraz sto czterdzieści parę kilo. Ostatnio wrzucił na W K y, swoje zdjęcie ze swoją dziewczyną. Kurwa, sto czterdzieści siedem kilo, a on jest, wiesz, on ma taką właśnie genialną sylwetkę, jak miał zawsze Pudzian. Bo mi się to podobało, że wiesz, Sawicka był zawsze zalany, a Pudzian zawsze Polaki, nie? Czyli do, do, Dymek i Pudzian byli przeogromni i prze, prze, zażyleni.
Ale to to, co ty mówisz, że jesteś trójboistą, a jednak...
No. Dlatego ja zawsze na to stawiałem. Fakt, że mnie, że tak powiem, nie było jakichś dużych ciężarów, bo jak patrzę teraz, jak na przykład y, moja, powiedzmy, kategoria wagowa, no to są, jest, jest, już są siłacze, nie? Nasz y, siostrzeniec, piętnaście lat, a on już ma teraz w łapie czterdzieści siedem na pompie.
Niesamowite.
Jest w moim, jest, czy jest większy ode mnie, nie? On u sobie teraz chyba robił wtedy sto czterdzieści, chyba wyciskanie zrobił, czy sto pięćdziesiąt, ale nie pamiętam. No ale chłop jest, jest tak, tak samo sylwetka taka, genetyka taka, że gdzieś tam odziedziczyła po nas, chociaż Seba, jak zawsze powtarzał, to nigdy nie miał takiej genetyki fez, nie? Ja zawsze byłem wyżelony, jak miałem powiedzmy siedemdziesiąt trzy kilo, to u mnie było wszystko widać, nie? A że u mnie powiedzmy była jakaś ta genetyka zawsze, no ale kurde, teraz piętnasto-szesnastolatkowie robią takie, takie, takie ciężary, że to by się wydawało, że dużo robisz, a on przychodzi i robi to i do, dla niego to jest bez problemu.
Niesamowite to jest. Tam dwieście, dwieście pięćdziesiąt widziałem szesnastolatek, dwieście pięćdziesiąt kilo w martwym ciągu.
No, poszło, poszło, poszło. Dlatego wiesz, oni zawsze będą mieli podważaną swoją naturalność. U niego akurat wiem, że Wiktor na pewno jest naturalny, bo <laughs> znam jego <laughs> mamę, nie? Czyli moją siostrę. Ona by go zabiła, nie? <laughs> Tak, nie? Także no, no, a on jest też, znaczy bardziej Sebę, bo, bo znaczy on też tam trener Paweł mocno mu wszedł w krew i on naprawdę, on trzymie się każdego kilograma, każdego grama w jedzeniu i rośnie, nie?
Pewnie najpierw ciebie, a później go. A. Okej.
To jest nieprawdopodobne. Wykorzystuje sto procent swojego potencjału, trenuje na sto procent tym planem od siebie, trzymie się wszystkiego i to jest właśnie jego zasługą, że, że idzie do przodu, bo jak ja bym miał choćby w pięćdziesięciu procentach tyle zapału, co on ma, no to jestem silniejszy o przynajmniej o sto kilo w boju, nie?
A jeszcze zapytam Ciebie, tak rozmawialiśmy o tym trójboju. Jakie wyniki maksymalne osiągnąłeś w trójboju? Ile?
Bardzo, bardzo małe.
Bardzo małe. A liczbowe jakbyś miał wymienić?
Bardzo małe.
Czy już nie pamiętasz?
Tak.
Zapomniałeś.
Właśnie najlepsze, że ostatnio sobie przypomniałem, wiele, ile zrobiłem w martwym ciągu.
Ile?
Ostatnio właśnie wczoraj oglądałem Mistrzostwa Polski, jak byliśmy z Big Mike'em we Wrocławiu, udało mi się zaliczyć dwieście osiemdziesiąt pięć na zawodach, nie? dwieście osiemdziesiąt pięć ciągi, trzysta pięć mam przysiad w taśmach, dwieście siedemdziesiąt mam w neoprenach i wyciskanie mam rekord sto osiemdziesiąt pięć, a na zawodach chyba mam zaliczone sto siedemdziesiąt siedem i pół.
Bardzo duże wyniki. Dlaczego mówisz, że mało?
No, no nie.
To jest promil, promil, promil ludzkości.
W sensie ja jak najbardziej jestem zadowolony, bo u mnie jest tak, że ja nigdy nie miałem presji na zawodach. Ja nie wytwarzałem sobie presji. U mnie zawsze na zawodach było tak, że jakbyś zobaczył moje materiały na zawodach, jak ostatnio chyba byliśmy w, w Siedlcach, gdzie zrobiłem mistrza Europy, o dziwo.
Na X P C.
Tak, ja nawet nie wiedziałem, że zrobiłem, ale zrobiłem. Był przekozak, taki prze, przekonkretny koleś, ale on gdzieś trenował na tych bumperach, na tych ciężarach inaczej i troszkę inaczej, wiadomo, ta sztanga lejko się zachowuje, jak w, w ten ciężar jest nisko, blisko, a inaczej jak jest szeroko, no i nie zaliczył swojego tam, powiedzmy, boju, chyba trzysta dwadzieścia nie, nie zrobił ciągu, jakoś tak, i przegrał ze mną tam chyba o dziesięć czy piętnaście kilo, no ale był przeogromny. Jak ja go zobaczyłem, go no kurde, to on chyba jest z kategorii sto czterdzieści. Nagle się dowiaduję, że on jest u mnie, nie? No i wygrałem gdzieś z nim, ale ja zawsze sobie podchodziłem tak, że mam zrobić dobry trening. Stawiałem się, że zrobię dobry trening, a co będzie, to będzie, nie? Mogłeś do mnie przyjść, po, pożartować, wiesz jak, pogadać i nagle, a, a zawody, dobra, zawody, nie? No i wiesz, zrobiłem te mistrzostwa Europy i wtedy zrobiłem właśnie trzysta pięć przysiad.
Marcinie, dziękuję Ci bardzo.
Tak, ja również dziękuję. Sorry, że tak dużo gadki, ale no.
Życzę, aby trzysta poszło w ciągu i dwieście.
Tak jest. A ja tobie te sto sześćdziesiąt z zapasem na, na dwieście.
Dziękuję bardzo. dwieście. <laughs> Dzięki bardzo.
Buziaczki.